Siemanko, z tej strony Danny Boss, <clears throat> a dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Juhu, tu sobie zrobiłem, tylko ja dzisiaj zagram sobie w Gods of Arena. To jest potem fajna gierka. Ja sobie tylko wezmę, zobaczyć, czy działa wszystko. Działa. Więc zaczynamy. Panie, tak się cieszę, że cię widzę. Co za szczęście, że w końcu wróciłeś. Jak się miewasz, doktorze? Doktor. Dawno się nie widzieliśmy. Powiedz mi, co się tutaj dzieje? Nie jest dobrze, panie. Twój ojciec zmarł 3 dni temu. Wiem o tym. Ale gdzie są wszyscy? Gdzie nasze złoto? Meble? Dobra. Jest doktor. Ej, podobno jest chyba po angielsku jest na kompie. Nie wiem. Wow. Mamy walkę. Cassius. Dawaj, dawaj. Dawaj, gościu. Dawaj. O, nas to jest w ogóle mniej z takim gościem. No i wygraliśmy. Łatwo. O, jakiś miecz dostaliśmy. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, dobra. Mamy jakiś miecz. Wow. I mam 300 hajsu. Więc to nam się będzie robić 7, 2. Ko. Jednak sobie to. Dobra. Ja tu jest dwóch ludzi. Spróbujemy jeszcze to. Ale nie wiem, czy się uda. Mam skilla jakiegoś. Oj, oj, oj. Będzie ciężko chyba. No też sobie. Smite! Uuu, co przyszło jest łatwo. Łatwiej. Tak. <laughs> Wygrana, ja cię. Graliśmy, graliśmy. Nagroda 400. Rynek. To jest rynek. Aha, czy mogę kupować tu ludzi?
No dobra, dobra. Czyli sobie takiego szczegółowego. Chyba najszybszego, najszybciej, bo tam jest na pierwszym. Drugim, a to spokojnie. Nie, nie, nie. Okej, dawaj, dawaj, dawaj. O, też dwójka. Czy wszyscy są? Dobra, na początku jest tak. Ajej, dosięgnie? Dosięgnął. Dawaj, dawaj, Kasiusz. Kasia. Kasia. To dzisiaj jest Kasia. Ojej, czemu reklama? O, bardzo przepraszam. O. Nie no, słaby on jest. Czekamy na kogoś innego jeszcze. Czy za każdym razem jest ktoś inny? Nie? Nie. Czekamy na kogoś innego. To zobaczymy sobie itemy. Uuu. Dobra, powinniśmy mieć po tej walce tyle. Gdzieś. Co nam daje? 3 życia. Dobrze, kupię sobie to już. Idziemy. Trudność, no to może być już ciężkie. 4. No dobra. Ajajaj, Kasia, Kasia, dawaj, dawaj. Smite. Przyda się nadzieję. Ten smite. Nie, nie ma szans. Smite. Twój. Aj, aj. Ale stuwa jest. Są trzy gwiazdkowe wszystkie. No dobra. To jest trzech. <clears throat> Gdzie nie ma broni. Smite. To jest spoko gierka. 5 minut jest. No tak gdzieś chwilę. 15. Zależy, ile będzie trwał odcinek. Zobaczymy pierwszy to. Chyba najkrótszy. Chyba że nie będzie całej serii. Zobaczymy.
Ops. Super, osiągnięcie. Trzeci level. Mamy pieniądze? Mamy. O, można sobie zbierać już na takiego za 1000. I tego. Oby nie zniknął. I tak byśmy chyba przegrali, to się miejscu. Trofea. Co tu jest? Ile pieniędzy? Naprawdę? I jak na komputerze chyba, że na jakiejś stronie tam też chyba nie ma. Nie wiem, bo oglądałem tu kiedyś kogoś. <clears throat> Oj, przepraszam. Jestem trochę chory. Znaczy no, chrypę mam. Znaczy, trochę mniej. Kaszel. Znaczy, nie, dobra, no takie coś. Dobra, kupimy. I mamy jeszcze pieniądze. No. A mogę kupić kolejnego. No, na pierwszym levelu. Bo to nie. Tutaj. I tak, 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 tak. Dobra. No w sumie miecz. To polepszy, polepszy. Co masz to? Polepszy. To tobie damy. No już chyba nic takiego nie mam. Dobra. Czekajcie, jak wyjdziemy jeszcze raz. Hej, nowe itemy. Uuu, co ja widzę? Ci podwyższę. Co my damy to? Ubranka żadnego nie ma. Więc dobra. <clears throat> Nie chciałem w to wejść. A dobra, jak już weszłem to. A nie obchodzi się to bardziej. Tak. 1, 5, 3. I jest pięknie. I mam 40, 30. Jedna gwiazdka. Nie no, idziemy na dwie. Dwie gwiazdki cztery osoby. No co? Ale jakieś dobrze nie są. Dobra.
Smite. Ale i bijemy. Jeden zginął. Z ich. Dobra, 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 dobra. Kolejny smite. Tego smite'a użyjemy. Smite. I boom. Boom, boom. Już nie ma szans. Dziękuję bardzo. Czekaj, bo smite'a miałem. Dobra. Naprawdę. Dobra, myślałem, że reklama. Rynek. Dobra. Zaraz drugi. Gdzie ma trzeci level, on też ma trzeci level. Cordius. Cordius to coś innego. Cordius bo to takie... Kor? Nie, takie... Nie wiem. Nie. O. Dużo pieniędzy. Nie wydaje się takie ciężkie. No dobra. Dużo biją. Podejdź. Dobrze. Smite. Smite. Dobrze, dobrze. Bijecie ich, bijecie. Aj, aj. Dawajcie, dawajcie, macie jeszcze szansę. Mam, ale macie. Dawaj, dawaj. Dobrze, bij, bij, bij. Dobrze. Dobrze. Zabijcie go. Dobra, chyba nie co dać rady. Ale nas zaraz ginie. Teraz ginie. Smite. Dawaj, dawaj, Kasia. Dawaj, dawaj. Dawaj. Dawaj, dawaj, smite. Dawaj. Dasz radę. Dasz radę. No. No. Jest. Ale było blisko przegranej. O, czwarte levele. O, muszę kogoś kupić. Nie. Mamy... Tego by się wzięło. Kensorinus. Oni mają dziwne imię. Dobra. Kowal, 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 kowal. Uuu, co ja tu widzę? Tobie polepszy. Tobie też polepszy. To tobie polepszy. Tak, dobra. Dobra, dostaniesz to, to sprzedaję. Jest pięknie, jest ślicznie, jest pięknie. Ej, ja mogę mu dać drugą broń? Dlaczego?
Dobra, nie będzie to. Nie mogę? Dlaczego? Nie wiem, na chwilę. Co to? Jest to? Postać. Buuu. Ale jesteśmy piękni. Już ma 12 minut, co? Ale się ściągnąłem, to jest fajna gierka, ja naprawdę. Dobra, dobra, nie ma ci napisane. My jesteśmy najlepsi. Dawaj, Kasia. Co wy już prawie giniecie? A w sumie to już giniecie. Dokładnie, dokładnie to było to. Okej, okej. Dawaj, dawaj. Lecimy na 3. 3 gwiazdkowa misja. Trzech! Ale pewnie mają dobry damage. Znaczy, chyba. Dziwne. Dobra. Może jednak. Boom, smite. Boom, smite. Dawaj, dawaj. No i... Nie wiem, dobra. Lecimy, lecimy. Jest. Smite. Smite. Dobra, przecież to było... Jestem dobrzy już. Może zaraz pójdziemy na arenę? Ciekawe. Ale ile ta arena ma w ogóle poziomów? Pisze? Nie. Co to jest? Nie, no nie będę w takie coś grał. Co to w ogóle jest? 10? Chociaż mogą być inne areny jeszcze. <clears throat> Dobra. Który mam poziom? Czwarty, czwarty. Jaki mam mniejszy tego chyba. Dobra, lecimy do. Dobra, gościu. Lecimy. Dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze. Jeden ginie. Gdzie ta arena jest łatwa. Ale na razie. Smite. Dobrze, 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 gościu. Smite. Dobra, nara. To jest ostatnie słowo. A, dobra.
Market, kogo możemy kupić? Do Seniusz. Wstawimy pieniądze. I może weźmiemy coś fajnego. Będzie? No prawie, prawie. Poziom. To. A nie, nie, nie. Chyba nie ma nic lepszego. Dobra. Trzy gwiazdkow. Ja teraz. No to trzech. Dobra. Spróbujemy. Dwóch łuczników. Czy, no, rzucających czy. Bo oni łuków nie mają, ale w sumie. Dobra. Aj, aj, aj. To nas może zabić. Że źle użyłem tego smajta. W sumie drugiego lepiej użyłem, ale no wiecie, to jest jednak duży damage. Duży damage. Duży damage. To akurat. Dobra, ale wygraliśmy. Okej. Okej. Mamy łuk. O, a co to? Styl walki. Uuu. Mhm. Tam jest dobra, to ja już wiem. Kasia. Masz mnie dwa miecze. A ty? To jest fajne. Łucznika, na pewno zrobimy łucznika. I tego. I tego, i tego. Ile można być ludzi? Nie wiem. Dobra, to. I mamy tu coś takiego. Dobra, to szybko spadnie trochę tam. Potem wszystko polepszy. Nie. Dobra, to już możemy dać sobie. I łuk zostawiamy. O, kolejny jakiś nielegalny sklep czy coś. O, ale hełm. Ale hełm. Jest piękny. Nie, to tam chyba tak, damage. To jest do kogo? Nie do jego. To jest do jego. Chwila, chwila. To.
Trójząb. To nie do niego, to weź mi to sprzedaj. Ale stwierdziłem, nawet jakby coś kosztowało 1000, to mnie nie stać. Kolejne, to ile tego jest? Oj, to mi się przydało nawet kupić chwila, to mu polepszy. Za ile to mogę sprzedać? Tak. Teraz nie wiem, czy pozbierać na gościa, czy mu kupić hełm. Mogłem mu ten hełm zostawić. Dobra, zepsułem. Ale nie. No, możecie przestać już. Tylko dla Sagittarius. Który to jest? Gal. Jakiś. Sagittarius. Ale to dużo daje? Ja bo ja. Nie, dobra. Nie mam go na nic. Dobra, proszę. Nie no, dużego to nie, bo on ma słaby speed. Ojej. Dobra, pozbierajmy pieniądze. Co to jest? To jest chyba trudniejsze. Trudniejsze dla nas. Dobra, to jest więcej pieniędzy. Oj. Dobra, ich jest 5. No to dobra. To chyba trudniejsze dla nas. O, jeszcze temu hełm zdjąłem. Dobra, ten już leży. Jeden nasz. Już leży. Nie, dobra. Tak, poddaję się. Bo to nie miało sensu. No dobra, dajemy to. Walka. No, 5. Dobra, 2 gwiazdki. 5. Okej. Okej. Może będą słabsi. Nie. No, może trochę słabsi są. Ale ja przepraszam bardzo. Ale ja rozumiem. Dobra, dobra. 21 minuty, ja muszę zaraz skończyć. O nie. Tak się dobrze przyjmie co gra, to jest dobra gierka. Dawaj, dawaj. Niszczymy ich. Niszczymy ich, niszczymy. Smite. Smite. Dobra. Wygraliśmy. Juuu.
Ile mamy pieniędzy? A jeszcze nas na tego. Jeszcze ja mam jakąś nagrodę? Trochę jakieś nie. A jakie w ogóle są misje? Wbić każdemu to na 5 kup sprzedać 10 niewolników. O. 25 zadań. Których zadań? Pierwsze miasto. 45. Ale jakich zadań? A tych chyba. Tych walk. Drugie miasto. Przecież to jest dystansową. No okej. To chyba przegraj 3 walki z rzędu. Przegraj 3 walki z rzędu. Okej, ja to mogę zrobić. Ale nie. Nie robiłem tak. Nie, nie, nie. Będziemy przegrywać walkę. No chyba, że będziemy się. <laughs> A mi nie będzie hajsu. Będą bardzo ciężkie walki. Dobra. Przepraszam, ale musiała być chwilowa przerwa i wygrałem. Ale mamy tu coś. Postaw zakład. Mniej życia, więcej damage'a, więcej obrony, więcej speeda, jakbym powiedział, że... Nie, dobra. Nie. Nie opieramy się. Rocjusz. Czwarty level. O, kupmy go. Kupmy go. Nie wiem. 1000 wiem. Mogę. 50. No i dobra. I to by było na tyle w tym odcinku. Siemanko. Siemanko. Nie. Muszę jakoś fajnie powiedzieć. Dobra, siemanko. Siemanko, ludzie. A nie, nie, nie. Poczekaj, muszę to fajnie powiedzieć, bo to mi się nie podoba naprawdę. Siemanko, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!